Panie Premierze, Państwo Ministrowie. W imieniu wnioskodawców, posłów Prawa i Sprawiedliwości, mam zaszczyt wnosić, aby Sejm powołał Komisję Śledczą do zbadania prawidłowości działań bądź powodów zaniechań organów administracji rządowej i prokuratury dotyczących prowadzenia działalności przez spółkę Amber Gold, spółka z o o oraz podmioty od niej zależne. Celem komisji jest zbadanie, czy organy państwa prawidłowo realizowały swoje obowiązki w zakresie przewidzianego prawem nadzoru nad działalnością spółki Amber Gold, zwanej dalej spółką Amber Gold, oraz czy prawidłowo reagowały na sygnały o nieprawidłowościach w działalności tej spółki. Przedmiotem badania komisji powinno być więc w szczególności zbadanie prawidłowości rejestracji spółki Amber Gold, zbadanie prawidłowości działań organów skarbowych w odniesieniu do spółki Amber Gold, wyjaśnienie, czy działalność spółki była przedmiotem zainteresowania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz czy agencja przekazywała innym organom państwa jakieś sygnały o nieprawidłowościach w działalności spółki, a jeśli tak, to jaka była reakcja na te sygnały. Dalej, zbadanie, czy i jaką wiedzę na temat działalności spółki miał prezes Rady Ministrów pan Donald Tusk i czy jego reakcja na tę wiedzę była prawidłowa i właściwa. Zbadanie okoliczności zawiadomienia o podejrzeniu przestępstwa złożonego w dwa tysiące dziewiątym roku przez Komisję Nadzoru Finansowego i wyjaśnienie przyczyn odmowy wszczęcia postępowania przez prokuraturę. Zbadanie prawidłowości postępowań prokuratury w sprawach karnych przeciwko prezesowi spółki Amber Gold, a w szczególności ocena prawidłowości składanych w tych sprawach wniosków o wymiar kary oraz środków odwoławczych. Zbadanie i ocena prawidłowości działań administracyjnych sądów w zakresie wykonywania kar orzeczonych wobec prezesa spółki Amber Gold. Wnioskodawcy proponują, aby skład komisji był dziewięcioosobowy. Wysoka Izbo, dzisiaj przez cały dzień, od rana, od godziny dziewiątej debatujemy, rozmawiamy o sprawie spółki Amber Gold i zależnej od niej spółki czy spółek O L T. Sprawa jest niezwykle poważna. Kilka tysięcy Polaków zostało oszukanych i bardzo często, obawiam się, straciło oszczędności całego życia albo wielu lat wyrzeczeń. Tak, chcieli uzyskać dobre oprocentowanie. Tak, ale jednocześnie nie zostali w żaden sposób ostrzeżeni przez instytucje państwa. Nie ostrzegła ich A B W, Będąca pod nadzorem premiera, nie ostrzegła ich, nie ostrzegły, nie ostrzegło ich w żaden sposób Ministerstwo Finansów, choćby tylko w sposób dorozumiany, bo od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące jedenastego roku w ogóle nie przeprowadzało kontroli w spółce Amber Gold, która przez ten czas nie oddała do Urzędu Skarbowego deklaracji podatkowych, nie płaciła podatków i nie składała sprawozdań finansowych. Mówiliśmy już dzisiaj o tym. Pytałem się tu w tym miejscu, który przedsiębiorca w Polsce jest tak traktowany? Zwykły człowiek, który chce robić po prostu biznes, żeby utrzymać swoją rodzinę, żeby żyć godnie. Który? Wyjdźcie Państwo posłowie do swoich okręgów i zapytajcie swoich wyborców, jak są traktowani przez urzędy skarbowe, jaka jest polityka podatkowa, ile kontroli przeżyli, jeżeli prowadzą własne przedsiębiorstwo. Dowiecie się. W tym kontekście sprawa spółki Amber Gold jest po prostu szokująca. Szokująca. To wszystko dzieje się w kraju, w którym rząd i minister finansów cały czas mówi, że walczy z kryzysem. Bezrobocie jest dwanaście i trzy dziesiąte procent, a inflacja cztery procent. Dlaczego ludzie oddawali pieniądze do Amber Gold? Dlatego, że inflacja jest cztery procent, a oprocentowanie lokat bankowych często niższe od tej inflacji. A spółka Amber Gold reklamowała się wszędzie, obiecywała i nikt nie wnosił żadnych zastrzeżeń. Nikt jej nie kontrolował, nikt słowa nie powiedział o tym, że może być w tym jakiekolwiek niebezpieczeństwo. Jedynie na stronach Komisji Nadzoru Finansowego można było przeczytać, że ta, że ta spółka może być podmiotem problematycznym. Na stronach internetowych. Proszę mi powiedzieć, ilu Polaków na bieżąco zagląda na strony internetowe Komisji Nadzoru Finansowego. Żadnego ostrzeżenia ze strony premiera, żadnego ostrzeżenia ze strony rządu. Nawet w ostatnich miesiącach, kiedy już ze strony Banku Gospodarki Żywnościowej do A B W wpłynęło zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, gdzie jest wyraźnie powiedziane, że po pierwsze skrytki bankowe wynajęte przez Amber Gold na złoto stoją puste, a po drugie, że Marcin P., właściciel Amber Gold, był wcześniej karany za malwersacje finansowe. Szanowni Państwo, to jest sytuacja, z którą wielu obywateli dzisiaj na pewno nie może się pogodzić i która dla wielu z nich jest po prostu tragiczna. W jaki sposób ma zostać przeprowadzone postępowanie w tej sprawie? Czy tylko powinno zostać przeprowadzone za zamkniętymi drzwiami, Czy tylko powinno zostać prowadzone przez prokuraturę, czy też powinniśmy otworzyć te drzwi? Powinno się odsłonić kurtynę. Powinno ono być prowadzone na oczach opinii publicznej, tutaj w Sejmie przez komis- Sejmową Komisję Śledczą. Tego właśnie domagamy się jako posłowie Prawa i Sprawiedliwości. Uważamy, że to się obywatelom po prostu należy, a najbardziej tym kilku tysiącom ludzi, którzy zostali oszukani, okradzeni przy szokującej bierności państwa, przy szokującej bierności rządu. Pozostaje pytanie, proszę państwa, nie kto nie podjął konkretnych czynności, bo to pewnie wyjaśni prokuratura. To zresztą nawet dzisiaj już wstępnie było mówione w Sejmie przez ministra finansów, który się tłumaczył, przez, yy, yy, przez prokuratora generalnego, przez premiera. To było mówione. Pytanie główne, proszę państwa, brzmi: dlaczego? Dlaczego tak się działo? Dlaczego służby skarbowe w ogóle nie reagowały na to, że Amber Gold jest wielką firmą, która ma reklamy za miliony złotych, a nie składa żadnych zeznań podatkowych i nie płaci podatków? Jak to się mogło stać, że tak się działo przez dwa lata? Co było tego przyczyną? Jak to się stało, że firma O L T w ciągu kilku miesięcy stała się tak potężnym podmiotem, a potem gwałtownie upadła? I musimy, proszę Państwa, wyjaśnić, czy istnieje związek pomiędzy tym, że w tej firmie pracował syn pana premiera, i czy istnieje związek pomiędzy tym, że miała miejsce przy otwarciu firmy Amber Gold w Gdańsku żenująca dla mnie osobiście sytuacja, w której czołowi politycy Platformy Obywatelskiej, marszałek województwa, prezydent miasta Gdańska, były wojewoda, obecny senator Platformy Obywatelskiej, ciągnęli przez lotnisko samolot firmy O L T. Ciągnęli go, proszę Państwa, na linię. Co sobie myślą urzędnicy, którzy są ich podwładnymi? Kim w takim razie była firma Amber Gold i był jej właściciel pan Plichta? Bo mam tutaj, mam tutaj fragment monitora gospodarczego wypisu z Krajowego Rejestru Sądowego z dnia szóstego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, gdzie jako prezes spółki wpisany jest właśnie pan Marcin P. Jest wpisany w dniu szóstego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, a ta sytuacja, ciągnięcie tego samolotu przez czołowych polityków Platformy Obywatelskiej na Pomorzu miało miejsce dwunastego. Miało miejsce dwunastego.
Szanowni Państwo, to są pytania, które myślę, że dla wielu Polaków dzisiaj są pytaniami retorycznymi. I dlatego między innymi właśnie my jako posłowie powinniśmy usiąść i tą sprawę porządnie zbadać. Przed komisją sejmową śledczą, pod, pod przysięgą powinni złożyć zeznania ludzie, którzy zostaną do tego wybrani z uwagi na to, że mogą powiedzieć rzeczy, które z punktu widzenia państwowego i z punktu widzenia bezpieczeństwa obywateli są ważne, bo mają służyć temu, żeby obywatele byli bezpieczni w przyszłości i żeby państwo było bezpieczne w przyszłości. Nie wolno tego wyjaśniać za zamkniętymi drzwiami tylko i wyłącznie. To nie wystarczy. Nie wystarczą do tego potem nawet posiedzenia sądu z wyłączeniem jawności. Po, Polacy powinni się dowiedzieć, jak działają tego typu mechanizmy, skąd się one biorą i co jest ich przyczyną. Bo trudno jest zaprawdę, proszę Państwa, uwierzyć w to, że tak niezwykłe nagromadzenie przypadków było w tej jednej sprawie, że nikt nie działał, a kto działał, ten blokował. To jest, proszę Państwa, coś, w to nikt trzeźwo myślący po prostu nie uwierzy. Więc nie ma co, żeby dzisiaj tutaj z tej trybuny w krótkich słowach pan premier Tusk czy jego ministrowie tłumaczyli. Ja już dzisiaj powiedziałem, to co działo się w Ministerstwie Finansów i w instytucjach mu bezpośrednio pionowo podległych, czyli służbach skarbowych, urzędach skarbowych, to co się działo pod nadzorem pana ministra Nowaka, zresztą pan minister Nowak jest szefem Platformy Obywatelskiej w Trójmieście, zatem jest również szefem partyjnym tych panów, którzy ciągnęli samolot przez lotnisko. <laughs> Szanowni Państwo, przecież to jest, co to jest za historia? To jest po prostu coś, co szokuje w normalnym świecie służby publicznej. Działalność polityczna to jest służba publiczna. Czy tak ona wygląda? To jest coś, co pokazuje się obywatelom, mieszkańcom, ludziom, którzy pracują pod kierownictwem tych wysokich rangą urzędników, samorządu i państwa? No, komisja musi na te pytania odpowiedzieć. To jest jej zadanie. Ona jest po prostu niezbędna. Apeluję tutaj przede wszystkim do koalicyjnego P S L, bo to, że posłowie Platformy Obywatelskiej będą bronili, żeby politycy Platformy Obywatelskiej powołani przez nią urzędnicy nie musieli odpowiadać przed komisją śledczą, to jest dla mnie oczywiste. Nie musieli przed nią składać zeznań. To jest dla mnie oczywiste, w to nie wątpię, ale apeluję do posłów z P S L. Zastanówcie się Państwo. Naprawdę bardzo proszę, koalicja koalicją, a państwo państwem. To państwo nie może tak dłużej funkcjonować, bo tak funkcjonując, ono zmierza po prostu ku upadkowi. To jest kompromitacja.
To jest niszczenie obywateli, to jest opowiadanie obywatelom o zaufaniu, wmawianie im zaufania, obiecywania im, że mogą zaufać, a potem zostawienie ich samych sobie na pastwę oszusta. Apeluję do Państwa. Unieście się Państwo ponad koalicyjne uwikłania. Wysoka Izbo, to może nie jest największa afera w ostatnich latach, największa pod względem finansowym. Większą znacznie aferą była afera stoczniowa. Nie było komisji śledczej. Sądzę, że większą też jeszcze aferą była afera hazardowa. Była komisja śledcza, jak ona się odbyła, wszyscy wiemy. Co zrobił, co zrobił szef komisji, pan Sekuła, który na samym końcu stwierdził, że nie było żadnej afery hazardowej i który y, przeprowadzał głosowania pod nieobecność członków komisji. Wszyscy to doskonale pamiętamy. To był wielki skandal. Ja mam nadzieję, że tym razem wniosek o powołanie komisji śledczej zostanie w tej Izbie przegłosowany pozytywnie, że Izba go przyjmie, że są na sali posłowie, którzy czują prawdziwą odpowiedzialność za państwo i za sprawę obywateli. Podkreślam jeszcze raz, za ich bezpieczeństwo. I tu jest jedna z punktu widzenia obywateli niezwykle istotna różnica pomiędzy aferą hazardową czy pomiędzy aferą stoczniową a tą aferą. Niezwykle istotna. Ludzie nie czują na sobie bezpośrednio w sytuacji, kiedy miliony czy miliardy złotych traci Skarb Państwa. Nie czują tego bezpośrednio, bo te pieniądze nie są bezpośrednio wyjmowane z ich, z ich portfela. Efektem jest potem to, że podnosi im się podatki, podnosi im się na przykład V A T. Więc ten skutek nie jest dla nich bezpośredni. Tu, proszę Państwa, dla kilku tysięcy Polaków skutek jest bezpośredni. Jest tak bezpośredni, że w ten poniedziałek w moim biurze byli ludzie, którzy mi powiedzieli, że zainwestowali całe pieniądze, jakie udało im się w życiu zgromadzić i innych już nie mają. Nie stać ich nawet na wytoczenie sprawy przed sądem, bo koszty sądowe wynoszą pięć procent. Tyle trzeba dać wpisu. A oni wiedzą już, że jak nie uda się odzyskać pieniędzy, to znowu z ich pieniędzy te koszty będą zapłacone, bo nikt im ich nie zwróci. Ta komisja musi powstać, bo ona jest dla tych ludzi ważna. Oni chcą się naprawdę dowiedzieć, co się stało, kto za to odpowiada i dlaczego tak się stało. I chcą również, bo na pewno wielu z nich jest ludźmi uczciwymi i porządnymi. Myślę, że prawie wszyscy oni są ludźmi uczciwymi i porządnymi. Oni by również chcieli, żeby taka rzecz nigdy się nie zdarzyła więcej, ani im, ani innym ludziom. I po to jest potrzebna ta komisja. Apeluję do Wysokiej Izby o pozytywne odniesienie się do tego wniosku i o zagłosowanie za utworzeniem Sejmowej Komisji Śledczej w tej sprawie.